Cześć, Patryk z tej strony. W tym materiale opowiem troszeczkę o oprogramowaniu do tradowania na Forex, mianowicie o MetaTrader 4. Zaraz zaproszę Cię na ekran i pokażę podstawowe tutaj takie oscylatory, indykatory, z których chętnie korzystam, no i które też mogą się Tobie przydać w Twoim tradingu, tym bardziej jeśli jesteś początkującym, warto aby je poznać, jakie w ogóle są. Także zapraszam. Jesteśmy na koncie demo MetaTrader 4. Tutaj mam konto poprzez JFX-a, na JFX-ie ogólnie u tego brokera traduję, ale to nie jest akurat tematem rozmowy. Przejdźmy do rzeczy. Mamy tutaj wykres po prostu euro AUD. Wybrałem taki, w którym nie mam żadnych indykatorów. Pokażę na chwilę teraz inną walutę, euro NZD. Jak widzisz, tutaj mam dosyć bogato różnych jakichś tutaj bajerków, że tak powiem, jakieś kółeczka, kreski i tak dalej. Po co mi to i na co, to zaraz pokrótce pokażę. Przejdźmy sobie na euro. Dobra, przejdźmy teraz tak. Bardzo fajną rzeczą, bo to oczywiście wiąże się ze strategią, jaką lubisz grać. Czy interesuje Cię gra na długi termin, czy na krótki, czy tak zwany scalping. Mianowicie tutaj, jak widać, są jakieś świeczki, że w bardzo krótkim okresie czasu bardzo mocno dynamika ceny się zmieniła. Przybliżmy sobie troszeczkę ekran, by łatwiej nam się pracowało. Wejdźmy sobie interwał może 5-minutowy. I teraz jak patrzymy na wykres, tutaj dokonała się jakaś dynamiczna zmiana ceny. Prawdopodobnie były wieści makroekonomiczne, prawdopodobnie ktoś tam wystąpił albo jakaś informacja wypłynęła na świat, która bardzo mocno wpłynęła na relacje euro do tutaj, do AUD. I w tej sytuacji tutaj nie zawsze te analizy nam się muszą sprawdzać, ale takie indykatory mogą nam nieco pomóc. Mianowicie mamy tutaj banda czy linia Bollingera. Mamy tu różne opisy, parametry, możemy sobie to wszystko w jakiś sposób używać. Załóżmy sobie w sposób defaultowy ustawiamy, aby włączyć ten indykator. I teraz co się tutaj dzieje? To jest taka jakby matematyczna pochodna, między którymi wykres się porusza od bandy do bandy. Tak jak tutaj widać, bardzo fajnie. Możemy wskaźnik lepiej pokazać. I tutaj jak przebiję tą bandę, odbije się od bandy do bandy i w ten sposób to mniej więcej pracuje. Nie zawsze tak jest. Czasami jest tutaj, że trzyma się w tym wąskim gardle.
Ale jak to wygląda w sytuacji, kiedy jeszcze nie wiemy, jaki wykres się, że tak powiem, ten w prawo nie znamy. To już pokazuję. No tutaj mamy sytuację taką, że ten wykres się, jak widać, tutaj przesuwa. I gdybyśmy nie wiedzieli, na przykład w tym miejscu, byśmy mieli tutaj taki symptom, że były dwie tutaj świece z knotem do góry. Symbolizuje nam to de facto, że tutaj jest motyw na spadki, ale jak widać kontynuacja trendu wzrostowego dalej trwała, więc nie do końca ten indykator nam tu daje 100% pewność. W zasadzie nie ma żadnego takiego indykatora, który daje 100% pewność, bo tego się nie da przewidzieć, tak? Tak na dobrą sprawę. Zawsze ktoś może, że tak powiem, jednym telefonem zepsuć nam wykres, jeśli ktoś gdzieś u góry zdecyduje, jak robimy na przykład banicję na jakiś kraj, na tą walutę i nie da rady. Kolejnym fajnym tutaj wskaźnikiem jest średnia krocząca. Tutaj taką średnią kroczącą podstawową czwórkę ustawię. I to jest <clears throat> też pochodna wykresu, która nam pokazuje swój ruch. I teraz można zrobić sobie na przykład średnie kroczące różnych wartości. Załóżmy, dodam sobie jeszcze raz. Tylko tutaj zamiast czwórki ustawię sobie dla przykładu 20. I teraz mamy dwie. Może przejdę do tej. Zmienimy jej kolor, aby się odróżniała. OK. I teraz na podstawie na przykład średnich kroczących możemy sobie <clears throat> bardziej ten trading ułatwić, bo pewne zależności z tymi dwiema kroczącymi, jak się przecinają, tu się coś dzieje na tym rynku inaczej. Troszeczkę może oddalimy, nie do końca może tutaj akurat fajnie to widać tak daleka, ale jak tu zbliżając, możemy zauważyć, że jeśli ta średnia krocząca się z tą drugą przecina, na przykład w tym miejscu, to około tego miejsca na wykresie mamy symptom, że jednak ten wolumen tej ceny może pójść do góry. I jakbyśmy w tym miejscu decydowali się na trade, powiedzmy 18 to byłoby spread, czyli tutaj jeszcze byłoby 5-7 pipsów do zdobycia. I tu ok, fajnie, ale w sytuacji takiej jak na przykład tutaj, tu się przecięło, mniej więcej w tym miejscu byśmy chcieli wejść w trade, to tutaj trochę by nam poszło na stop lossa, jeśli byśmy mieli ustawiony nisko, ale 7 pipsów jest do zgarnięcia. I tak samo w kolejnej sytuacji. Tu nam się znowu przecina.
Mniej więcej w tym miejscu byśmy weszli w trade, no to znowu 5 pipsów, no minus spread, no to gdzieś relatywnie 3-4 pipsy są do zgarnięcia. Czyli możemy sobie jakąś strategię ustalić, że jeśli na przykład średnie kroczące się przecinają, no to wtedy możemy wejść, jeśli chodzi o scalping, na wyższy, że tak powiem, zarobek, ale wejdźmy sobie na H1 na przykład, albo H4 wyżej i tutaj zobaczmy inną zależność, bo jeśli tutaj się przecina i byśmy wchodzili w rynek, załóżmy w tym miejscu, mimo tutaj trend wzrostowy jest, no to ilość pipsów już jest oszałamiająca, już 200 parę jest do możliwych, a tutaj w innym przypadku tutaj to się przecięło w tym miejscu, no to tutaj te 16-10 pipsów byłoby możliwe. I tak samo w innych miejscach. Zmieniając interwał czasowy, czyli każda świeczka równoważy tam jedną godzinę, tutaj 30 minut, 15 minut i tak dalej, pomaga nam po prostu z dużej perspektywy zobaczyć ten wykres. Zobaczmy sobie teraz inne tutaj, że tak powiem, pomoce. Ja bardzo lubię RSI, taka inna forma RSI. RSI też, ale najbardziej lubię z tych stochastic. O. Tutaj jest troszeczkę inna sprawa, to też jest pochodna. RSI może byśmy usunęli. Dla wskaźników. RSI usuń. I tutaj możesz zobaczyć, że te dwie linie lubią się przecinać. I jest taka strefa tutaj 80-20. Z reguły tak jest. Może cofnę. Jeśli tak jak tutaj jest w okolicach 20, bardzo nisko, już te dwie linie się przecinają, z reguły następuje wzrost. Jak widać, wzrost tutaj był, do tej strefy doszło, lekki spadek, tak jak tutaj widać na wykresie i tak dalej. Oczywiście też nigdy to nie jest stuprocentowym wyznacznikiem, ale w jakiś sposób możemy łączyć strategię, czyli załóżmy, w takiej sytuacji już, tak powiem, łączymy strategię. Zakładamy, że tak jak tutaj, po takim dużym spadku prawdopodobnie odbędzie się wzrost. Powiem, reakcja na ten impuls. Czyli sprawdzamy sobie, przecięła się tutaj nasza średnia krocząca. Tutaj na RSI weszliśmy poniżej pułapu 20, czyli już jest potencjał na wzrost. I tylko teraz moment wyczekać w tej chwili, w którym momencie, że tak powiem, odpalić nasz trade na wzrost. Tutaj mieliśmy jedną świecę, która symbolizowała już równowagę lekką, czyli jeszcze jest nie do końca przewaga kupujących i sprzedających. Kontynuacja trendu jeszcze się tutaj odbyła na sprzedaż. Tu się pojawiła pierwsza świeca taka zielona, już dosyć z pełniejszym korpusem.
która też trochę lekko świadczy o możliwych spadkach. Lekkie wybicie, znowu korekta i później się dopiero zaczyna powolutku wzrost. Czyli mniej więcej możemy sobie wyznaczyć, jak załóżmy, żeśmy w tym miejscu zdecydowali się na wejście na wzrosty, no to stop loss by się musieli mieć w okolicach 15 pipsów, ale gdybyśmy się uzbroili w cierpliwość, w takiej sytuacji tutaj do tego miejsca 30 parę pipsów można by, że tak powiem, ugrać. To jest łączenie powiedzmy dwóch, trzech strategii ze sobą. I przeważnie wystarczają dwie albo trzy, gdyż im więcej nakładamy na siebie indykatorów, możemy się w tym wszystkim pogubić i niektóre jedne ze sobą się zaczynają przeczyć. Warto sobie połączyć takie zagrania jeszcze z różnymi, że tak powiem, mierzeniami. Na przykład tutaj mamy siatkę Fibonacciego, która nam pomaga. Zaraz powiem, w jaki sposób. Mierzymy sobie od takiego większego dołka, tak powiedzmy tutaj jest taki większy dołek, do najwyższego szczytu. I zobacz, co się zrobiło z wykresem. Tutaj tą siatkę rozłożyłem w tym miejscu, od tego punktu do tego punktu i pokazuje nam linie, które historycznie, jakbyśmy cofnęli wstecz, gdzieś tam, gdzieś tam dalej, jeszcze bardziej na lewo, może dam na D1, no tutaj nie do końca to fajnie widać, ale te linie gdzieś tutaj z tymi tutaj wcześniejszymi górkami bądź dołkami w jakiś sposób cena lubiła reagować. Fibo nam w jakiś sposób, taki dosyć szybki sposób pokazuje, że coś takiego można narysować, że tak powiem, na krótko, na szybko. I analizując rynek, powiedzmy, widzimy, że zaczyna się spadek, a mamy tą siatkę na przykład rozwiniętą już wcześniej, możemy wstępnie założyć mniej więcej, na jakich poziomach ta cena powinna w jakiś sposób zareagować. Czyli jeszcze zbliżając sobie tutaj ten wykres, zauważamy, że cena przebija bardzo mocno i gwałtownie poziom 0,61, 0,781, poziom 1 do 1, czyli 0 z poprzedniego dołka i wyznacza nowy dołek. Nowy dołek na poziomie 1,27 i ta cena lubi oscylować między jednym poziomem a drugim. Jeśli ten poziom przebija, kolejnym poziomem staje się oporem poziom wyżej, czyli jeśli stąd się odbija, no to jak widać cena uderzała poniżej tego poziomu. Później kolejne ataki do góry, góra, dół, góra, dół. Przebiło tutaj ten poziom i już kolejny atak i tak dalej, i tak dalej. Tak jak widać tutaj cena już poszła w dół i prawdopodobnie cena dalej będzie uderzała dalej. Bardzo fajnie jest też skorzystać, może pokażę. Mam tutaj taką ściągę, bo formacje się też robią na podstawie FIBO.
To jest taka ściąga, którą sobie wydrukowałem, gdzie tak zwane układy harmoniczne. Mam tutaj też taką wtyczkę, nazywa się PZ Harmonic. I tutaj co robi ta wtyczka? Ona z automatu nam pokazuje jakieś układy harmoniczne. Czyli to jest jakieś takie dodatkowe potwierdzenie do naszej tutaj strategii, która powoli scala się w pewną całość i pozwala nam w ten czy bardziej inny sposób podpowiadać, jeśli chodzi o zagrania, bo też muszę przestrzec przed taką wtyczką, bo tu jest coś takiego, że jeśli załóżmy wykres by się znajdował w tym miejscu, gdzie pokazuję kursorem, to ten tutaj na przykład koniuszek tego trójkąta podskakuje tutaj, gdzie jest aktualnie, leci na żywo. Dopiero jak się zamknie świeca jedna czy druga, wtedy, że tak powiem, ten tutaj układ, że tak powiem, uwiarygodni się bardziej, tak? I w tej sytuacji dopiero mamy taką większą pewność, że coś się takiego wydarzy. Zmieniając inny interwał czasowy i grając na bardziej krótsze pozycje, no to M5 jeszcze jest fajny, bo w miarę fajnie, że tak powiem, się sprawdza. M1 grałem i, że tak powiem, trochę istne szaleństwo z tym się odbywało, ale jak widać też potrafi w jakiś sposób nam coś zasugerować, ale oczywiście decyzję i tak podejmujemy. Nie ma też ślepo co wierzyć, bo kiedyś pierwszy raz korzystałem tylko z tej wtyczki, tych wykresów, bo popatrzałem, o, tutaj jest dół, tutaj jest górka i wszystko fajnie, a okazuje się, że rynek zrobił powiedzmy tutaj lekką górkę i poleciał zupełnie w przeciwnym kierunku. To niestety się odbiło bardzo negatywnie na moim portfelu. Także też trzeba mieć na uwadze. I warto sobie połączyć kilka takich właśnie strategii, łącznie z siatką, i przygotować się na taki trade. Bardzo to jest ważne, żeby na przykład zaczynając trading, powiedzmy albo wieczorem, albo bardzo wcześnie rano, w zależności w których godzinach traduję, wcześniej sobie narysować taką siatkę, spojrzeć sobie na tutaj Stochastic czy MACD, bo też jest tutaj MACD, odpalę może, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj MACD bierze tutaj, że tak powiem, z wolumenu informacje, w jaki sposób to odczytywać. Jak widzisz, tutaj przełamuje się z góry do dołu i wszystkie te indykatory mają wpływ na twój trading, ale na przykład rysując tą siatkę, przygotowując się do swojego tradingu przed swoją sesją, obserwujesz rynek, patrząc powiedzmy w ten sposób, widzisz, że był jakiś szczyt, jeden, drugi, Patrzysz sobie na wyższą perspektywę, na przykład H4. Sprawdzasz sobie, że jak widać cena ogólnie stopniowo leci na dół, czyli trend jest na spadek. Czyli w takiej sytuacji warto zagrać na spadki, czyli większa siła jest ogólnie na to, by cena poszła w dół. Adekwatnie też może być, że idzie do góry, tak jak powiedzmy tutaj wcześniej, bo jest trend wzrostowy i wtedy warto lepiej na buy ustawiać swoje zlecenia. A tutaj w takiej sytuacji, jak widać, trend jest na spadki, więc warto sobie szukać tego miejsca na zagranie na spadki. Czyli mamy tutaj jakiś szczyt, siatka rozciągnięta, patrzymy sobie nasz stochastic, zmieniamy sobie interwał czasowy, na przykład na M30 i patrzymy, że tu się utrzymuje cena na poziomie dosyć bliskim tej 80, czyli prawdopodobieństwo spadków troszeczkę jest większe, tak, niż przy sytuacji, kiedy jest tutaj tak jak na dole. I spokojnie czekamy, możemy sobie ustawić zlecenie oczekujące, które powiedzmy, nie wiem, gdzieś na tym poziomie poniżej, jak już zacznie spadać, no to wtedy otworzy nam zlecenie na spadki i wtedy zarabiamy. Adekwatnie możemy ustawić też zlecenie wyżej, być może będzie moment na przełamanie rynku i będą bardzo wysokie wzrosty, na które w tej sytuacji się załapiemy. Zrobić sobie takie, że tak powiem, widełki. To też jest jedna z takich strategii, aby zrobić powiedzmy tutaj na sprzedaż, tutaj na buy i w takiej sytuacji się zabezpieczamy, że na przykład tutaj ustawimy sobie trochę wyżej stop lossa, mierzymy na przykład tu jest 10 pipsów i załóżmy w takiej sytuacji tu już byśmy zarabiali, jeśli leci w ten sposób. Nawet jak cena chwilowo zawróci, ale naszego stop lossa nie wyłapie, to wtedy tutaj poprzez take profit bądź stop loss kroczący, czyli że stopniowo ten stop loss oby tutaj się zmniejszał, tak, w momencie kiedy nasza transakcja będzie otwarta, no to wtedy będziemy już na plusie po jakimś czasie. To tyle w tym materiale. Jeśli chciałbyś tutaj ten PZ Harmonic uzyskać, mam to oczywiście u siebie na dysku. Udostępnię osobom, które do mnie napiszą. Kontakt znajdziesz w opisie na dole, poprzez maila bądź po prostu przez Facebooka. Zapraszam do kontaktu. To tyle ode mnie. Pozdrawiam Cię ciepło. Cześć.
5 more hours, we're just getting started.